Tam nawet ludzi niy ma po tym, niy łażōm, tak? Niy, bo gdzieś takie, no. No, świecę się, ludzie. Ile sie może czerwōne świecić, ty?
O matko. Jeszcze te 3,5 godziny.
Ja pierdolę, jak jŏ lubiã te światła. A ty kaj jedziesz, ty, kolega? Tyś sie, kurwa, pomylił, ty.
Co?
Miołeś strzałka. Gówno prŏwda. No i co? To bydzie myśloł, kaj stanōńć, ty. Jak tu niy ma gdzie. <laughs> No ôn mioł, właściwie to ôn dziwnie wyjechoł. Nawet jakby mioł strzałka, to by musioł być jakoś. Ôn właściwie wymusi pierwszeństwo. No ale tam. <laughs> Kij mu w oko. O, no lepij to, kurde, na tym, ty, na, ja niy wiym, ty, jak to.
Ale jak Chyba Chyba nie.
Głupi czy co? No niy, no właśnie.